Dzień dobry, ja mam na imię Mikołaj Machnik, a dzisiaj na treningu o 19:30 na Lindego 20 przeprowadzimy sobie trening ułożenia stóp w wodzie. Zapraszam. Usiądźcie na macie. Dobra, wyprostujcie nogi, ja robię to razem z wami. I teraz co jest najtrudniejsze, tak jak wam mówiłem, najtrudniejsze jest utrzymanie tej pozycji, więc sobie zrobimy na tamtym zegarze 15 sekund, gdzie będziemy trzymać stopy przedłużenie piszczelcy. Palce mają być luźno, palce mają być luźno i tylko napinasz tutaj łydkę. O, bardzo ładnie, nawet możesz sobie ją dotknąć, żeby zobaczyć, że ona jest napięta. Jak zrobisz machnięcie nogą, to wtedy te palce same się wykrzywią, ale ty musisz dać zachętę całej tej nodze, wyprostowując stopę. Kuba, ty to potrafisz, więc wyprostuj sobie nogi i napnij przede wszystkim ten mięsień. O, widzisz, tutaj jest problem, bo napinasz już całe nogi, a nie jeden konkretny mięsień. Jesteśmy tu po to, żeby sobie to naprawić. O, jeden i w dół stopy. I trzymasz napięte. 5 sekund dopiero minęło. Jeszcze 5 sekund. Tutaj napięty, tutaj napięty. Super. I do góry stopy. Do góry stopy. Teraz napięty tutaj piszczelowy. Teraz Wam pokażę, jak mają Wam latać palce w wodzie. Włóżcie, teraz zepchniemy sobie maty przed ścianę i ja Wam machnę nogą tak, jak ja bym chciał, żeby Wam latała noga w wodzie. Dobra? I teraz tak, ja Wam machnę nogą tak, żebyście poczuli, jak woda wygina Wam stopę. I później chciałbym, żeby jak popłyniecie 50 metrów nogami do kraula, żeby ta woda wyginała Wam tą stopę. Możemy tak zrobić? 3, 2, 1. Czułeś? Rozumiem? Super, bardzo się cieszę. Teraz Kuba. Rozluźnij nogę, rozluźnij. Wierz mi, ja to zrobię tak szybko, że samo ci wygnie. 3, 2, 1. Czułeś? 3, 2, 1. No to nawet ja czułem. 3, 2, 1. O, teraz nie. Teraz było gorzej. Teraz napiąłeś palce. Wyciągnąłeś do góry, miałeś palce. Dobra. Rozluźnij, rozluźnij. Całkowicie rozluźnij. O, dobra. 3, 2, 1. O, i popłyniecie sobie dwa baseny. 1, 2.
Jeden tak, drugi tak.
Nie. Jeden, dwa baseny, obydwa baseny na brzuchu, ale musicie się skupić tylko na jednej rzeczy, żeby napinać łydkę, żeby stopa była przedłużeniem nogi.
Aleks, Aleks, Aleks! O! Zauważyłem jedną ucieczkę do nóg do żabki. Uważaj na to, dobrze? Ale poza tym 11 na 10 pięknie. I tym prostym sposobem udało nam się tylko paroma prostymi ćwiczeniami poprawić sobie znacząco pracę nóg do kraula. Oczywiście Wam również polecam te ćwiczenia i widzimy się na basenie.